To jest taka kolekcja bez barier. Mamy również dostępność przez całe 50 lat części zamiennych. To jest ewenement na skalę światową.
Tymi wszystkimi myjącymi toaletami zawsze jest taki trochę temat tabu. Kasiu, to tak troszeczkę korzystając z uwagi, chciałbym Ciebie zapytać o takie rozwiązania twoje najbardziej ulubione albo najbardziej funkcjonalne, które ma właśnie Geberit.
Myślę, że musimy tutaj poruszyć kilka tych rozwiązań, bo ceramika Geberit, jak wiesz, ma wiele kolekcji i serii, z których warto skorzystać. Zaczęłabym od umywalek Variform na przykład. Nie wiem, czy znasz tą kolekcję, ale to jest bardzo rozbudowana kolekcja, bo mamy w sumie do zastosowania i umywalki podblatowe, i umywalki wpuszczane w blat, czyli takie, gdzie rant tej umywalki wystaje. Mogą być również w wersji nablatowej, czyli kiedy mamy inaczej osadzony troszeczkę niżej blat szafki umywalkowej, a umywalka jest położona na tym blacie i ona może przyjąć różną formę prostokątną, bardziej obłą czy okrągłą.
I ta funkcjonalność polega na tym, że de facto można wykorzystać to w każdej sytuacji.
Tak. I zobacz, że to pasuje jakby do wielu stylów, bo akurat chyba słynę z tego, że projektuję w wielu stylach. Nie mam określonej takiej idei, że to jest tylko minimalizm czy styl loftowy. Bardzo słucham potrzeb klienta i tutaj świetnie ceramika Geberit jakby trafia, uważam, w różną stylistykę, czyli możemy to wykorzystać w wielu aranżacjach. A takie, to co wcześniej wspomniałam, takie rozwiązania, które ma Geberit, też trafiają do wielu budżetów, tak? Czyli możemy to wykorzystać przy projekcie niskobudżetowym, gdzie robimy mieszkanie pod inwestycje, gdzie nie mamy tego zaplecza finansowego tak rozbudowanego, to też dla siebie coś znajdziemy, ale są też serie premium, o których pewnie wiesz i zdążyłeś zauważyć tutaj na ekspozycji. Jedną z tych serii takich moich ulubionych premium jest właśnie ta kolekcja, o której Ci wspomniałam, One. Z tego względu, że to jest taka kolekcja bez barier. Ona tak na dobrą sprawę może być zaproponowana również w wielu funkcjach, które potrzebujemy wykorzystać w łazience i w formie nowoczesnej, i dla młodych ludzi, ale też dla osób starszych na przykład, gdzie potrzebujemy trochę inną funkcjonalność w tej łazience. I tutaj warto jakby podeprzeć się tymi produktami z ceramiki Geberit, które wykorzystują takie faktycznie funkcjonalne rozwiązania. I mam tutaj na myśli na przykład kabinę prysznicową, która ma odpływ liniowy zamontowany w posadzce.
Bardzo fajną rzeczą, którą mamy tam użytą, to jest odpływ liniowy z takim koszyczkiem do wyciągania Clean Line. Myślę, że w przypadku fryzjerstwa ta kwestia utrzymania czystości jest bardzo ważna, ale ja też na to bardzo zwracam uwagę, zwłaszcza mając dzieci, mając długie włosy, to utrzymanie kabiny prysznicowej w należytym porządku, no tutaj jest bardzo ważne.
Tak, tak.
Ale seria One ma świetne rozwiązanie, które mi osobiście bardzo przypadło do gustu. To jest kabina prysznicowa. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ona w ogóle nie ma zamontowanego na tej zewnętrznej stronie profilu żadnego.
No to ciekawe, bo to bardzo taki ciekawy design jest, to jest wtedy bardziej lekkie, tak?
Osadzamy.
Tak się mówi?
Tak, no możesz nazwać, że jest to bardziej lekkie faktycznie w formie, natomiast świetnym rozwiązaniem jest podczas chociażby utrzymania tego w czystości. Nie mamy żadnych profili. Ta woda tak naprawdę osadza się tylko na szybie, po której spływa po powłoce i utrzymanie tego w czystości jest rewelacyjne.
No to ciekawe.
Ale świetną rzecz musimy poprzeć tym, że żeby to wykonać, musisz wiedzieć o tym dużo wcześniej, bo aby zamontować taką kabinę, potrzebujemy profile do montażu tej kabiny.
Tak. Pewnie gdzieś już w ścianie, wszędzie ukryte, schowane.
Dokładnie.
No.
Jeszcze przed tym etapem położenia płytek i tutaj uczulałam, że faktycznie ten remont łazienki czy wykończenie łazienki powinno być poparte zdecydowanie przygotowaniem się do tego, przemyśleniem, co chcemy tam użyć, jak to ma wyglądać i jakie rozwiązania z tych takich wartych i godnych uwagi należałoby wcześniej przemyśleć.
Ale z tym też chyba mi się trochę właśnie kojarzy Geberit, że jest tutaj też bardzo funkcjonalny, bo można konkretnie się zagłębić w bardzo techniczne rozwiązania przed, ale jest też dużo takich rzeczy, które w Gebericie jest bardzo ciekawe nawet po, czyli do szybkich zmian, tak? Czyli jeżeli trzeba po prostu naprawdę, nie wiem, coś odświeżyć, coś wymienić, czy to jest nawet toaleta, czy nawet, no przecież Geberit tak naprawdę chyba najbardziej słynie, mi tak się przynajmniej zawsze kojarzy z tej instalacji, która jest schowana za ścianą.
Tak, zobacz, że nawet taka... Tak, oczywiście.
A są teraz takie nawet szybkie, widziałem, które są przed ścianą.
Tak, dokładnie.
Przy szybkiej wymianie.
Stelaże Geberit, nawet jeśli zauważyłam taką, no, taką dosyć fajną, myślę, zbudowaną rangę tych stelaży, że nawet jeśli ktoś się odważy zamontować innej marki, to i tak używa nazwy Geberit. Mówi, a zamontowałam pani Geberit. Ja mówię, ale to nie jest Geberit, to należy wymienić.
Tak. Czyli to od lat się kojarzy, od lat się kojarzy z tym na pewno, a przecież to nie tylko to, co w środku, tylko to przede wszystkim to, co na zewnątrz.
<laughs>
No i jeszcze no wszystkie te funkcjonalne, niesamowite urządzenia, tak? Czyli na przykład toalety myjące, czy to w ogóle jest już naprawdę Bardzo dobre rozwiązania, które tak naprawdę dla wielu osób są nie to, że niedostępne, ale tak trochę jakby niedostępne w głowie, w przestawieniu, w nastawieniu, tak? Ja wiem, że są to rozwiązania, które również w domu są niesamowite, bo sam je posiadam. Natomiast z tymi wszystkimi myjącymi toaletami zawsze jest taki trochę temat tabu, tak? Tak ciężko się o tym rozmawia. Ja uważam, że warto takie tematy poruszać, ponieważ one są bardzo ciekawe, ale są to toalety, które są tak już rozwinięte technologicznie, że czasami aż można się ich prawie przestraszyć. Powiem Ci teraz taką
Technologii myślę, że nie należy się bać, wiesz, to jest...
Ale powiem Ci taką ciekawostkę, to mówię oczywiście żartobliwie. Byłem teraz w Londynie, byłem w super hotelu w samym centrum, na Piccadilly. I właśnie wchodzę sobie do hotelu, no tam już pewne rozpakowanie i wchodzę do toalety, otwieram drzwi i nagle przestraszyłem się, bo deska zaczęła się sama, wiesz, otwierać. No ale później oczywiście już się do tego przyzwyczajasz. Ja akurat tego modelu nie mam w domu, więc zapomniałem o tym, że deska może się sama, wiesz, otwierać, zamykać. Ta technologia, dlatego chciałem trochę żartobliwie, może przestraszyć.
Zobacz, jakie to jest genialne rozwiązanie. Miałam taką sytuację, rozmawiając z klientką w salonie łazienkowym, omawiałyśmy po prostu cały projekt, no i zaszła potrzeba, chciała skorzystać z toalety. W salonie łazienkowym poszła do toalety, otworzyła jej się właśnie miska myjąca i ona po prostu wybiegła po <laughs> skorzystaniu z toalety i mówi: Kasia, ja chcę taką miskę. Właśnie skończyłam remont swojego biura. Mamy możliwość przetestowania na sobie razem z moimi dziewczynami tej funkcji, no zwłaszcza dedykowanej dla kobiet. Ja myślę, że to jest świetne rozwiązanie, wiesz, takie, no umówmy się, to jest jednak poprawa twojego komfortu podczas pracy, czy jakby w funkcjonowaniu. I to jest fajne, że możemy sobie skorzystać z tego w pracy. Poza tym nasi klienci, którzy korzystają u nas też po prostu z toalety w razie potrzeby, mogą po prostu przetestować na sobie, tak?
Inspirują się od razu. Mogą testować. Ale to super, to na pewno świetne. To świetne.
To jest coś, że nie mamy takiej okazji bardzo często spróbować na sobie. Ja też jestem taką naprawdę zwolenniczką tego, sprawdź na sobie, zobacz, jak to jest, jak ty się z tym czujesz, czy to ma dla ciebie jakąś taką poprawę komfortu, samopoczucia, czy to poprawi funkcjonowanie, czy rano, szykowanie się.
Tak. To świetne. No i wiedziałem, że czymś mnie właśnie zainspirujesz, tylko czekałem na ten moment.
No,
On właśnie nastąpił.
ale ja myślę, że powinieneś pomyśleć, jeśli mówisz o nowych salonach swoich fryzjerskich, a chyba taką grupą docelową dla ciebie to są zwłaszcza te kobiety, które tą metamorfozę bardzo pragną przeżyć i to chyba jest dla nich świetne rozwiązanie, że idą do luksusowego salonu, mogą skorzystać z swoich usług i jednocześnie naprawdę czuć się komfortowo w każdej sytuacji i skorzystać.
Ja po każdej wizycie tutaj mam jakąś taką inspirację.
I też pamiętam taką pewną wizytę tutaj, kiedy, tak jak powiedziałeś o tej przed chwilą swojej klientce, która trafiła tutaj do toalety. Ja tu też kiedyś trafiłem do toalety i pierwsze, o czym pomyślałem, że chciałbym jakieś zmiany u siebie w domu, bo tutaj natknąłem się na toaletę, która miała ciepłą deskę. <laughs> I to było dla mnie ciekawe doświadczenie. No mam nadzieję, że kiedyś będę mógł mieć takie urządzenie jeszcze w swoim domu, a może w salonach. To jest po prostu przyjemne i bardzo praktyczne.
Ja tutaj też, wiesz, między naszymi spotkaniami mogłam skorzystać z toalety. Jedną rzeczą, która na pewno zapada w pamięć, to jest śpiew ptaków, a druga genialna, myślę, że to jest spotykane rozwiązanie jakby w miejscach użyteczności publicznej.
A to prawda.
Mówię tutaj o bateriach bezdotykowych i Brenta na przykład,
To super teraz ważne w tych czasach, jeszcze wszystkich tych, wiesz, po pandemicznych i w ogóle bardzo duża higiena, bardzo duża wygoda, absolutna funkcjonalność.
tak, tych takich dokładnie. Zobacz, taka seria Brenta, którą tutaj mamy, po prostu nie używasz, nie dotykasz, nie chlapiesz, nie musisz tego wycierać, bo wystarczy, że podłożysz ręce pod spodem i tak naprawdę system zrobi swoje, wodą ciepłą myjesz, masz wszystko ustawione.
Tak. Tak.
Jeszcze mamy tutaj aspekt ekologiczny i jest tej wody tyle, ile potrzeba, żeby ręce umyć, tak?
No to prawda, nie leje się to bez przerwy.
Dokładnie.
Tak teraz do mnie dociera kolejna myśl, że właśnie w tych miejscach, tam gdzie pracujemy, też przecież powinniśmy mieć i możemy mieć i sobie śmiało sami na to dać zgodę, żeby mieć coraz to lepsze urządzenia, coraz to lepszą funkcjonalność i coraz to lepszy design, no bo chyba do tego to zmierza.
Ja miałam ostatnio taką ciekawą historię, bo robiłam remont swojego biura, które kupiłam w tamtym roku i ponieważ czekałam na swoją ulubioną ekipę wykończeniową, to się to trochę rozwlekało w czasie i musiałam się po prostu ze swoimi klientami ustawić w kolejkę do najlepszego wykonawcy, więc chwilę to trwało, ale w międzyczasie mogłam faktycznie przemyśleć funkcjonalność naszej toalety i stwierdziłam, że miska myjąca Sela akurat, którą mamy zamontowaną, no to będzie takie fajne rozwiązanie, że możesz przyjść do nas, przetestować i sprawdzić, jak to działa. Nie wiem, czy wiesz, Maciej, że bardzo ciekawą rzeczą tutaj, jeśli nawiążemy do stelaży marki Geberit, jest to, że tak jak Ci wspomniałam, mamy faktycznie 10 lat gwarancji na serwis, czyli cokolwiek by Ci się wydarzyło niepożądanego z tym sprzętem, który został zabudowany w ścianie, no to daje duży spokój, ale taką ciekawostką jest to, że mamy również dostępność przez całe 50 lat części zamiennych, które są dostępne i to jest ewenement na skalę światową, Że faktycznie marka o to dba i te części są dostępne w razie, jakby się coś wydarzyło, możesz to wymienić.
To duży spokój. Tak, a to już chyba największe poczucie bezpieczeństwa.
Taki naprawdę niezwykły aspekt montowania oryginalnego stelażu marki Geberit, że nawet jeśli zgubisz przez te lata dowód zakupu, zapomnisz, gdzie go kupiłeś, to ściągając przycisk ze stelaża już po zabudowaniu, masz tam taki numer seryjny, który mówi ci w każdym dowolnym miejscu, możesz to sprawdzić, gdzie został zakupiony i od tej daty właśnie liczą się również te 10 lat, te 50, więc jesteś bezpiecznie wtedy.
A to super ciekawe.
<laughs> Ale wyobraź sobie, że na przykład, no ja tak mówię, kobieta zmienną jest, ja bym bardzo chętnie remont swojego domu robiła tak średnio przynajmniej co pół roku, na co no, przestawianie to jest, wiesz, ja tak po kryjomu po prostu wymieniam różne rzeczy, żeby się niepostrzeżenie ten design w domu zmieniał.
Czyli często przestawiasz? No.
Mimo to, że ja mam ochotę na takie zmiany, wprowadzanie jakby tego nieskończoną ilość razy, to tutaj ceramika Geberit jakby starcza na tak długi okres, że nawet jeśli zechcesz zmienić styl tej łazienki, kolorystykę, coś cię najdzie, wrócisz z podróży, stwierdzisz, że jednak nie, słuchaj, robimy remont, to możesz sobie pozwolić na to, żeby tą ceramikę zostawić, ten stelaż dalej funkcjonuje, wymieniasz po prostu płytki, wymieniasz kolory i nagle ta łazienka jest w wersji zliftingowanej po prostu w fajnym, nowym wnętrzu.
A to akurat jest super, tak? Czyli ten szkielet cały jest, to co najważniejsze, funkcjonalne zostaje, to sobie tylko jakby design trochę odświeżasz, tak?
Tak. Ale to jest ta inwestycja po prostu w dobre materiały. Jeśli inwestujemy, ja swoim klientom też tłumaczę, w dobrą ceramikę, w dobre podłogi, w dobre baterie, tak? One funkcjonują latami, nic się z tym nie dzieje i warto na to przeznaczyć po prostu taką część budżetu, która da nam ten spokój, to bezpieczeństwo, dobre rozwiązania, które po prostu latami będą działać, nie będziesz musiał o nich myśleć i będą po prostu spełniać swoje te wszystkie aspekty i wizualne, i funkcjonalne.
Tak. Z dobrą technologią.